Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek ze Straży Pożarnej i kurczę, dzisiaj jest ze mną Duszek, czyli główny, yy, nie wiem, tak, główny organizator i jest, kurczę, główny technik, strateg, matematyk, czyli Danger.
No tak. Organizator.
Siemano!
No, yy, i tak sobie, yy,
No to chłopaki, co u was? Chłopaki, co u was? Gadaj ta, opowiadaj ta.
Jak to co?
no mi ostatnio, kurczę, lewe jajko spuchło.
Żniwa, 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 żniwa. Jak zwykle to na jajkach musi gadać.
To cho, cho, chodź, pokaż. Chodź coś pokaż.
Tak, tak, także tego, no ale to gdzie, czemu wychodzisz? To Danger też chcę zobaczyć.
A no to dobra.
Nie, ja nie chcę oglądać twoich jajek, spadaj.
No, no.
Oho.
Oho, się będzie działo.
Oho. Mamy. Halo, halo, straż pożarna, słucham, w czym mogę pomóc?
Halo, halo, chciałem zgłosić y, pożar wana na gospodarstwie u pana Szymona.
Dziękuję, już wysyłam jednostki.
A co to jest pan Szymon? Co za Szymon? Które to gospodarstwo?
U Spajkiego chyba.
Nie wiem to.
A, to co jeszcze koń mi obrabia?
Dobra.
Dobra, no to idziemy.
No, dziewięć dziewięć osiem Będzin, zgłaszam wyjazd dwóch jednostek G C B A i C B A do pożaru y, auta.
A. To chłopaki, jedźcie, ja tu nie wiem.
Coś ty powiedział?
Pilnuję wozów.
Że co, gdzie ty zgłaszasz? Co ty zgłaszasz?
Ja... Danger się zaklina babuś. O, je, wyjazd panowie. Czekaj, ja ci otworzę.
Ja zapierniczam już, człowieku. To, to jest prędkość światła. Jak tam zajadę, to zdmuchnę ten pożar. Jedziesz, Danger, czy nie jedziesz?
Tak, już się szykuję.
Ten zanim wyjedzie, to tam naprawdę zdąży zgasnąć. Dal go, Danger, dal go, bo ja już jestem
Ło.
User left your channel.
prawie. No.
No.
Danger.
Nie, ten...
Ale to nie chcę skręcać!
Co?
Chcę skręcać!
To nie chcę...
Nie drzyj mordy.
Po, pogiął zderzak.
Trzeba kierownicę, trzeba kierownicę skręcić.
Dobra, jedź.
O panie, tu się kopci, normalnie tu się kopci.
User joined your channel.
Tu powiem wam, że tu się normalnie odbywa wypadek. To się pick-up z vanem szczelił.
Tak?
No, hopie.
Gdzieś ty jest?
Yy...
Yy, koło dwadzieścia cztery to jest.
Danger, teraz w prawo. Zaraz, zaraz, tutaj pierwsza uliczka w prawo. Tak. Pot, potem tą uliczką cały czas. Ja tu jestem twoim G P S-em.
G P S.
Yy, Jezus Maria. Wycofaj.
Widziałeś, jak tym autem można driftować?
Ja, ja, ja to widziałem na minimapce. Yy, tutaj w lewo. Tutaj będzie w lewo. W lewo, w lewo.
Cały czas prosto jedź.
Dalej, Danger, bo ja tu gaszę. Panie! Panie! Tu jest normalnie martwy człowiek. Znaczy, no chyba nie martwy, ale jest człowiek.
Dyspozytor dziewięć dziewięć osiem, dy-, dyspozytora dziewięć dziewięć dziewięć, potrzebna karetka. Na gospodarstwo Uspejkiego.
Dyspozytor... Dyspozytor dziewięć dziewięć dziewięć, zgłaszam wyjazd. Karetki pogotowie.
Panie, no szybko! To może go stąd zabiorę, tego człowieka, bo on tu się spoli. Chodź, chodź, Franek, chodź.
Franek.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, cię tu rzucę pod te ziemniaki, chodź. Dobra. Oho. Danger przyjechał. No gaś to, chopie, gaś szybciej. W ogóle to jakiś bu, bu, to jakiś van sex shopu był.
Gasić na R.
Ciekawe, co ze spajki zamawiał tutaj. A to pewnie chłopak jego zobaczył, że on sobie gadżety z sex shopu zamówił i sobie wjechał w niego w pick-upem. Ja już tu znam całą sytuację. Tu jeszcze policję powinniśmy wezwać. Dobra. Danger, gasisz? Gasisz. Łe, no panie. A tak swoją drogą to tamten gościu to zaraz kośnie tu, a karetki nadal nie ma.
Dobra, karetka na miejscu.
Weź.
Nawet bez sygnału jechałeś, ty chamie.
Jak bez sygnału?
O, teraz sygnał słyszę. Tam, pod tymi ziemniokami tu.
Wyłącz te sygnały.
O, tu, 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 stój. Po lewo.
Dobra. Puls jest.
Dobra, Danger, ja spróbuję odjechać tym pick-upem, zobaczyć, czy to w ogóle silnik chodzi. Tak się pewnie nie robi, ale ja, ja tak zrobię.
Pacjent nie jest w stanie, by przetransportować go do szpitala. Muszę zrobić...
Cięcie. <laughs>
Tak. <laughs>
O, sorry, sorry Danger, strzeliłem ci z myjki w twarz.
Co, coś muszę zrobić. Tylko nie wiem co, muszę zajrzeć do podręcznika.
Aha. O matko.
Może jego w jaja kopnę się obudzi.
Ty!
Ty. Co jest?
No ja chciałem zgasić pożar, a to wydelejtowało całego tego.
Dobra.
Czaisz.
No właśnie.
Yy, pacjent... Pacjent w ambulansie.
Dobra, yy, wrak został zgaszony i odholowany, jak widać. A jeszcze trzeba to odstawić gdzieś, więc ja to odstawię. Yy, albo Danger. Weź no tam pod te ziemnioki to rzuć. Dobra. Ja już mogę syreny wyłączyć. Albo pod drzewem. Może być pod drzewem. Najwyżej się, najwyżej, najwyżej się od tego zajmą jeszcze drzewa. No ale kto by się tym przejmował? Swoją drogą, to chyba muszę napełnić swoją ciężarówkę. Jak to się nazywa?
Yy, co?
C
Ten mój
Zbiornik.
B A.
C B A. A C B S też jest?
A nie, a nie G C B?
A zresztą jeden czort.
Nieważne.
Jeden czort.
N B A te sprawy. Yy, w każdym razie muszę mm, zatankować, jadę pod hydrant od razu. Bo mam pusto, jak driftuję, hopie.
Dobra, pacjent w szpitalu.
A gdzie jest szpital?
Yy, tam.
Aha. To fajnie. Tam za tym tym?
Tak, tak.
<laughs>
<laughs>
Yy, dyspozytor dziewięć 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 do dyspozytora dziewięć dziewięć osiem.
A w sumie to.
Zgłaszam dyspozytor dziewięć dziewięć osiem.
Yy, pacjent w szpitalu pod kroplówkami. Yy, stan zagrożenia minimalny. Stan zagrożenia życia minimalny. Bez odbioru.
Amputowano dziewięćdziesiąt procent ciała.
Dyspozytor dziewięć dziewięć osiem przyjąłem.
Bez odbioru.
Nie, Duszek?
Tak, tak.
<laughs> Amputowano wszystko poza głową.
Ty, a ty masz tu, masz tu otwarte te boczki. A nie, zamknięte. Czy otwarte?
Bo ja mam otwarte, bo...
O, u mnie, u mnie są otwarte.
No to zamknij je.
To zamknij.
Nie mogę.
Serio?
No coś nie mogę. A czekaj, było coś?
Ha. A jesteś za słaby.
O, jest. Dobra, otwieram wam tutaj ten...
No właśnie, yy, otwórz mi.
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu.
A co za różnica gdzie?
No bo tutaj stoi zawsze G C B.
Ojej, a co za różnica?
Dobra, ciofaj, ciofaj, będzie słychać.
No czekaj, bo jakaś babka idzie, czy gościu, czy co to jest?
Ty powoluj, powoluj, powolutku! Powolutku.
Nie hamuluj, bo pioch.
Dobra, stój, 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 stój.
No debil.
Co?
No zamykaj tą roletę.
Yy, przypominam, że odcinki nie brać poważnie.
Koniecznie nie.
Koniecznie, bo to, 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 to jest... Jak to nazwać?
A gdzie jest, a gdzie jest Danger?
Kieruj tam mnie, gdzie mam jechać na bazę, no.
O Boże.
Pan ty gdzie poleciał?
Yy, słuchaj, teraz w prawo, teraz w prawo.
No, aha, bo my tu jesteśmy. Dobra, masz rację.
Teraz w prawo. O Jezu, nie po polu.
O matko z córką, ty jak tam
No dobra.
U góry są cichej być.
driftuj!
Cały czas prosto dawaj. Pójdę po niego się.
Prosto, aż do drogi.
Pójdę po niego, po niego, bo się jeszcze zgubi.
<laughs>
Nie w tą stronę.
Weź parasolkę, bo to...
O.
Bo to wariat jest.
O kurde, widzę go.
Dobra, w każdym razie Danger już jedzie z powrotem na bazę. No a my się już z wami, z wami się żegnamy i zapraszam do kolejnych odcinków, do komentowania, do subskrybowania, do lajkowania, do wszystkiego was zachęcam.
Ślizgam się.
No i ogólnie tyle. No. I podsuwajcie pomysły na to, co może się palić.
No, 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 no.
Trzymajcie się, cześć!
No, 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 hej, papa.